Duchu Święty, prosimy Cię teraz, przyjdź do nas osobiście, do mnie i do każdej osoby tutaj. Mów przeze mnie, oddaję Ci całkowicie swoje myśli, swój rozum, swoją uwagę, to co wiem i to, co Ty do mnie powiesz teraz. Chcę powiedzieć to, co Ty chcesz powiedzieć, więc działaj przeze mnie i działaj w sercach tak, jak trzeba. A Ty, Mario, chroń nas i to słowo niech będzie w nas żywe i skuteczne i niech wyda właściwy owoc we właściwym czasie. Usiądźmy sobie. W to dzisiejszą uroczystość, ponieważ dzisiaj w naszej diecezji jest uroczystość, największe święto, jakie jest możliwe, mamy urodziny Najświętszej Marii Panny. I co jest ciekawego, cały czas jedna rzecz. Wszystko najmniejsze wybiera Bóg. Ty, Betlejem Efrata, najmniejszy jesteś spośród plemion ludzkich, bo z ciebie wyjdzie ten, który będzie władał w Izraelu, a jego panowaniu nie będzie końca. Jego pochodzenie od początku do dni wieczności, czyli wiadomo, że tu chodzi o Jezusa. I co ciekawego, przeto porzuci Pan ich aż do czasu, kiedy porodzi mająca porodzić. Coś niesamowitego, czyli pewna konsekwencja kary za grzechy jest do momentu, kiedy porodzi mająca porodzić. Ale ta mająca porodzić też się musiała narodzić, no więc my dzisiaj obchodzimy jej święto. Piękne słowa. I moi drodzy, słyszeliśmy dzisiaj bardzo dużo imion. Potomstwo Dawida, ponieważ tutaj Ewangelia Mateusza musiała przekonać tych, którzy czytają, że Jezus naprawdę pochodził z rodu Dawida. I co jest ciekawego, są tu różni ludzie. Niektórzy byli dobrzy, niektórzy źli, niektórzy byli strasznymi grzesznikami, ale tak naprawdę wielu z nich było takich małych i takich ostatnich. Na przykład Rahab. Pada tu imię Rahab. Kim była Rahab? Pamiętamy, ona była nierządnicą z Jerycha. I Pan Jezus pozwolił, żeby jej imię było tutaj napisane w jego rodowodzie. Przyjął ją do swojego rodowodu. Później mamy taką osobę jak Rut. To była kobieta pochodząca z Betlejem, która miała męża Elimeleka i dwóch synów. Poszli, bo był głód, poszli do kraju Edomu, tam jej synowie się ożenili i umarł jej mąż i dwóch synów. Przeszła straszną historię i była nikim i została przy niej właśnie Rut. I dzięki temu Rut, Moabitka, spoza narodu wybranego znalazła się w drzewie rodzinnym Pana Jezusa. I mamy też dawną żonę Uriasza, czyli Batszebę. Wiemy, co było i znamy jej historię i króla Dawida. Moi drodzy, Pan Jezus pozwolił, aby tacy właśnie ludzie zwyczajni, normalni i nawet bardzo, bardzo grzeszni byli w Jego rodzie. Nie wstydził się tego.
Że są tam tacy ludzie, którzy mają taką historię. I jeszcze jedna rzecz dosyć ważna. To nie zawsze byli ludzie, którzy mieli dobre imię, wręcz przeciwnie. Oni mieli zepsute imię, ponieważ byli uważani jako publiczni grzesznicy. I to mamy napisane w dzisiejszej Ewangelii. Po zaślubinach matki jego Maryi z Józefem wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Ja to przypomnę, na pewno to wiecie, ale może ktoś, kto nas słucha, czy będzie słuchał, może to usłyszy po raz pierwszy. W Izraelu było takie prawo, że jak jakiś chłopak chciał się ożenić, to on w ogóle nie miał prawa rozmawiać z dziewczyną. Nie było czegoś takiego, że chłopaki tak jak dzisiaj chodzą sobie na dyskoteki, spotykają się, rozmawiają. Nie wolno było rozmawiać z dziewczyną, tylko jak mu się spodobała jakaś dziewczyna, to wtedy szedł do jej ojca i pytał, czy da mi ją za żonę. I ojciec albo dał, albo nie. Jeżeli ojciec stwierdził, że jest wystarczająco mądry i odpowiedzialny, no to da mu córkę, ale byle komu ojciec córki nie dał. Moi drodzy, to było piękne i bardzo mądre. I tak też się stało, był Józef, poszedł do Joachima, taty Maryi, powiedział, czy dasz mi Maryję za żonę. No i Joachim wyraził zgodę. Więc Maryja stała się zaślubiona, czyli już według prawa była żoną Józefa. Ale przez 10 miesięcy do roku nie mogli się spotykać ani razem mieszkać. W tym czasie ona była żoną Józefa, ale mieszkała u rodziców, a Józef w tym samym czasie miał wybudować dom i urządzić wesele. Miał rok czasu na wybudowanie domu i urządzenie wesela, no więc trzeba było zarobić, no dało się to wtedy zrobić. I kiedy nadszedł ten czas, wtedy w tym nowym domu gromadzili się wszyscy, było wesele, tam się wesele rozpoczynało, tam była zabawa, była impreza, było wino, było jedzenie, muzyka i wszystko było pięknie. I wtedy pan młody wyjeżdżał po panią młodą. I jeżeli pani młoda mieszkała blisko, no to wesele trwało krótko. Ale jeżeli pani młoda mieszkała daleko, to czasem bawili się 3 dni, zanim ten pan młody objedzie i przywiezie z całym dobytkiem panią młodą. I dopiero od tego momentu mogli mieszkać razem i mogli się starać o dziecko. I co się dzieje?
Maryja zostaje właśnie w tym momencie brzemienna przez Ducha Świętego. I co się dzieje w tym momencie? Tutaj mamy takie słowa. Józef, jak się dowiedział o tym, nie chciał narazić jej na zniesławienie i zamierzał oddalić ją potajemnie. Czyli wiadomo, że prawo za coś takiego przewidywało karę śmierci. I co? I gdy tylko podjął tę myśl, przyszedł do niego anioł pański i mówi do niego tak. Józefie, synu Dawida, mówi mu, kim jesteś, pamiętaj, jesteś synem Dawida. Nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki. Zauważmy, nie bój się. Co to znaczy nie bój się wziąć? Ponieważ jak on weźmie do siebie, to znaczy on uzna, to jest moje dziecko, ja złamałem święte prawo i biorę ją do siebie, żeby ją chronić przed językami złych ludzi. I oni u swoich bliskich uchodzili za publicznych grzeszników. Oni mieli zepsutą opinię. Tak byli uważani. Więc co tu mówi Józef? Znaczy się anioł do Józefa. Mówi, żeby się nie bał tego, że będą o nim źle mówić, że będą o nim źle myśleć. Kochani, ludzie Boży często nie mają dobrej opinii u ludzi. Często są grzeszni, ale zobaczcie, była Rahab. Kim była Rahab? Wiemy, kim mówiłem. I co? I znalazła się w drzewie rodzinnym Jezusa. Uratowała posłańców tam, których Jozue wysłał, aby zbadali ziemię Kanaan. A więc, moi drodzy, widzimy, że Bóg wybiera to, co małe i to, co nieznaczące w świecie, aby ratować świat do wielkich ludzi. I zobaczcie, kochani, my nie jesteśmy jakoś wybitni. Nie mamy doktoratów, habilitacji, nie występujemy w telewizji. Jesteśmy zwyczajnymi, normalnymi ludźmi, mamy rodziny, mamy dzieci, staramy się żyć według Bożych przykazań. Upadamy, grzeszymy, spowiadamy się, no i co? I właśnie Maryja takich nas wybiera. Co jest w nas najważniejsze? Żeby była w nas chęć pokory, czyli to uniżenie. Nie uważanie się, że ja jestem lepszy od innych, bo w momencie, kiedy tak poczuję, to już pycha zablokuje mnie totalnie na Bożą łaskę. Tylko co? Tylko pokora. Wszystkich traktuję jako ważniejszych, jako wyżej stojących od siebie. I to mogę zrobić. I kiedy będę to robił, Jezus będzie czynił moje serce pokornym. Moi drodzy, jeszcze raz przeczytam te słowa, które przeczytałem, przytoczyłem wam na początku.
Ponieważ widzimy, jaka walka się toczy o polskie dzieci. Teraz prawdopodobnie gdzieś jest zebranie ONZ, którzy urzędnicy Organizacji Narodów Zjednoczonych planują przyspieszyć realizację tej agendy 2030, a więc to wszystko, co zamierzają zrobić w kwestii dzieciaków. I to, co się dzieje, to, co wprowadza nasz rząd, to jest realizacja tych postulatów. Możemy to poczytać w Agendzie 2030, tam jest to wszystko powiedziane co i jak. Kochani, to jest bluźnierstwo wobec Pana Boga, to jest przeciwne ludzkiej naturze. Ale my mamy Maryję. W normalnej walce z nimi nie mamy szans, bo oni mają wszystkie pieniądze świata. Oni mają media, oni mają swoich ludzi. A my mamy ją. Posłuchajmy jeszcze raz, na początek kardynał Wyszyński. Tam, gdzie panuje wielka ufność ku Maryi i wiara w jej zwycięstwo, tam Bóg dokonuje przez nią przedziwnych cudów swojej potęgi. Więc o co mamy prosić? O ufność jej i wiarę w jej zwycięstwo. Kochani, ona zwycięży. Ona nie może nie zwyciężyć, bo ona pokorą miażdży pyszną głowę szatana. I to, co usłyszał ksiądz Gobbi, ksiądz Stefano Gobbi, włoski kapłan, 8 września, co powiedziała mu Matka Boża? Zgromadźcie się jak kwiaty pachnące miłością i czystością wokół kołyski, w której jestem złożona w chwili mojego narodzenia. Wyobraź sobie, jak to mogło wyglądać, jak ona mogła wyglądać. Dziecko bez grzechu pierworodnego, no to musiało być cudo. Jej piękno chyba wszystkich porażało. I dalej, ponieważ jestem mała, spodobałam się Bogu. Mała w sensie pokorna, nie, tu nie chodzi o wzrost. Chodzi o to nic nieznacząca, ani w oczach ludzi, ani w oczach świata. Tu o to chodzi. Ponieważ jestem mała, zostałam przeznaczona przez mojego Boga do poprowadzenia armii dzieci przeciw straszliwej armii szatana, armii zbuntowanych duchów i ich potężnych zwolenników. Z moimi małymi dziećmi odniosę moje największe zwycięstwo. Siłą małych zwyciężę wielką moc szatana, który rozszerzył na świecie swe królestwo i zwiódł wszystkie narody ziemi kielichem przyjemności i rozwiązłości. Siłą małych przyprowadzę do Boga biedną ludzkość, oszukaną i zwiedzioną przez fałszywe ideologie, szczególnie pochwyconą w pułapkę wielkiego błędu ateizmu. Siłą małych uzdrowię tę ludzkość chorą i zranioną grzechem, pychą, przemocą i nieczystością.
To dlatego z łagodną stanowczością prowadzę wszystkie moje małe dzieci drogami świętości, pokory, miłości i czystości. Ten świat stanie się ogrodem, w którym Pan będzie znów kochany. Będzie mu się doskonale służyć i uwielbiać Go. Tak dokona się wielkie, przewidziane i wyśpiewane przez Boże Pisma zwycięstwo. Usta dzieci i niemowląt oddają Ci chwałę na przekór Twoim przeciwnikom, by poskromić nieprzyjaciela i wroga. Ten świat stanie się ogrodem, w którym Pan będzie znów kochany. Ale wcześniej, moi drodzy, musi dojść do konfrontacji. Musi, bo to będzie jej zwycięstwo. Dlatego bardzo Wam dziękuję. I tak jak powiedziałem, tę mszę świętą ofiaruję w tej intencji, aby to niepokalane serce zwyciężyło, aby najdroższa krew Jezusa ochroniła nas, wszystkie polskie dzieci i te dzieci, które są wierzące, które mają wierzących rodziców, którzy żyją sakramentalnie, ale też te zniewolone, już zepsute, już żyjące w grzechu, materializmie, hedonizmie, którzy z Panem Bogiem nie mają nic wspólnego i być może przeżywają wielki dramat utraty tożsamości, wielki dramat utraty sensu życia. Niech niepokalane serce dzisiaj Maryi każde polskie dziecko napełni radością. A to duże dziecko, czyli tych ludzi, którzy też są pokorni i bardzo nimi chcą być. Niech napełni pokojem i radością. Amen. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego.